Podróżujemy kamperem z 90 roku, 98 roku. Jest to Fiat Ducato i przejechaliśmy nim już przez około 30 państw na trzech kontynentach. Najdalej dojechaliśmy do Mauretanii w Afryce, przejechaliśmy przez całą Saharę Zachodnią, przez Maroko, byliśmy też z drugiej strony w Turcji, no i do tego calusieńka Europa. Więc tak od 2 lat na czterech kołach toczymy się raz na wschód, raz na zachód, na północ, południe.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Szymon Kwiatkowski, magazyn Polski Caravaning, na tle naszej cudownej ścianki. <laughs> Kolekcjonujemy wspomnienia Dominika i Mikołaj.
Dokładnie.
Słuchajcie, to są nasi przyszli autorzy, to są podróżnicy, to są bardzo ciekawe osobowości, a przede wszystkim z tego, co udało mi się zaobserwować, dwie osoby pełne pasji. Powiedzcie coś na temat swoich podróży, a może lepiej inaczej. Które to wasze targi karawaningowe? Dominika.
To są nasze pierwsze w życiu targi karawaningowe.
Jak wam się tutaj podoba?
Bardzo nam się podoba, wiele ciekawych stanowisk i cudowna atmosfera.
I poznaliśmy też mnóstwo wspaniałych osób. W strefie Van Life jest mnóstwo podróżników, którzy mają podobne pasje do nas i czujemy się tak wspaniale zrozumieni. <laughs>
Dlaczego kolekcjonujemy wspomnienia?
Dla nas wspomnienia są czymś bardzo ważnym, bo pokazują nam, jak tak naprawdę nasze życie wygląda. Czas, który mamy tutaj na ziemi, możemy wykorzystać w sposób taki, że na starość powiemy, fajne to było życie, albo kiedy to życie nam minęło.
Ale wasze jeszcze nie minęło.
Nie, jak najbardziej myślimy, że będzie jak najdłuższe i wypełnione właśnie tymi wspomnieniami i też podróżami.
No dobrze, no to skoro padło hasło podróże, to jakie już macie za sobą kraje, podróże, lokalizacje, kierunki, cele, wektory? Jak to nazwać?
Myślę, że takie podróżnicze marzenia poniekąd. Podróżujemy kamperem z 90 roku, 98 roku. Jest to Fiat Ducato i przejechaliśmy nim już przez około 30 państw na trzech kontynentach. Najdalej dojechaliśmy do Mauretanii w Afryce, przejechaliśmy przez całą Saharę Zachodnią, przez Maroko, byliśmy też z drugiej strony w Turcji, no i do tego calusieńka Europa. Więc tak od 2 lat na czterech kołach toczymy się raz na wschód, raz na zachód, na północ, południe.
Przecież to jest kawał świata. Przecież to jest kawał świata, jak wy w tak młodym wieku zdążyliście już tyle krajów odwiedzić. Może zdradźcie, no nie wiem, który rocznik albo ile już na karku, jak to się mówi.
Wszystko jest kwestią wyboru. Niektórzy woleli wziąć kredyt na kawalerkę, czy pomyśleć o tym, żeby karierę swoją tworzyć. My woleliśmy pójść za marzeniami i je rozwijać, dlatego tak naprawdę całe życie uporządkowaliśmy tak, żeby te marzenia spełniać.
Mhm. No, mam wrażenie, że skoro tyle krajów już odwiedziliście, no to tak naprawdę podróż wypełnia wasze życie przynajmniej w 80, a może i 90%. Jak to wygląda?
Tak, faktycznie odkąd mamy kamper i mieszkamy w nim niemalże cały rok, to podróże wypełniają większość naszego roku. I do tego dążyliśmy, bo tak jak mówił Mikołaj, mogliśmy te pieniądze gdzie indziej zainwestować. Postawiliśmy na podróże, właśnie na te wspomnienia i teraz głównie żyjemy od projektu podróżniczego do kolejnej podróży. W międzyczasie zarabiamy pieniądze też na te podróże, bo wiadomo, nie biorą się znikąd. I tak to wygląda. Nasze życie właśnie dookoła podróży od 2 lat się kręci.
To ja się bardzo cieszę, że będę miał takich autorów w magazynie. Mam nadzieję, że się sprawdzą. Nawet jestem pewien, że się sprawdzą, bo po takich optymistycznie wyglądających osobowościach, osobach nie można niczego innego się spodziewać, tylko dobrego materiału i naprawdę pozytywnej relacji. Macie też bardzo wiele własnych przemyśleń, które wynikają z waszych podróży. Powiedzcie kilka słów na ten temat.
Widzimy, że często jesteśmy w swoich bańkach informacyjnych. Takie podróże nam często otwierają oczy i pokazują, że świat wcale niekoniecznie wygląda tak, jak wielkie korporacje czy telewizje chcą nam to przedstawić.
Mhm. Tak, właśnie podróżowanie otwiera oczy i serca i jesteśmy w stanie docenić, jak wiele mamy możliwości, perspektyw, że posiadanie łazienki z ciepłą wodą to już jest luksus i to też nas właśnie napawa takim optymizmem, że nawet jeżeli myślimy, że nie wiem, auto się załóżmy zepsuje, nie mamy zbyt wielu oszczędności, jest beznadziejnie, no to na przykład mamy kochającą rodzinę, mamy właśnie tą ciepłą wodę w kranie i tak naprawdę mamy tak wiele takich plusów w naszym życiu, jest tak wiele takich małych rzeczy, których nie doceniamy. No i właśnie podróże pozwalają nam je dostrzec i właśnie dzięki temu no, uczymy się, cały czas się uczymy o kulturach i doświadczamy tego, nie czytamy właśnie o tym, jak może być, czy jak jest, tylko na własnej skórze tego doświadczamy i też dzięki temu możemy swoją opinię wyrobić. No więc dla nas to jest niezwykle ważne, żeby też właśnie poznać ludzi, inne kultury, zobaczyć na własne oczy, przeżyć, a nie tylko właśnie gdzieś tam czytać.
Słuchajcie, jeżeli cierpicie na depresję <laughs> albo jakieś inne problemy, jesteście smutni, myślę, że <clears throat> jak zakupicie PC1, czyli Polski Caravaning numer 1 2026, to z pewnością materiał Dominiki i Mikołaja pomoże wam wyjść na prostą, ponieważ jestem o tym przekonany. Dawno nie spotkałem się z tak dużą dawką optymizmu i pozytywnego myślenia. Także czekajcie na ten materiał, czytajcie nas i śledźcie Dominikę i Mikołaja. Gdzie? Na Instagramie.
Kolekcjonujemy podłoga wspomnienia, nasze konto na Instagramie i tam każdego dnia pokazujemy, jak wygląda właśnie nasze życie w kamperze, w podróży. Opowiadamy o wszystkim.
Ja bym oglądał. Trzymajcie się.
Cześć.
Dziękujemy.